Cześć, z tej strony EnnekPL i witam Was w kolejnym odcinku serii Adventure Tech. I tak, dzisiaj zbudujemy sobie domek. Jako że padło mi wczoraj 6000 widzów, tak więc budujemy dom. To będzie taki mały, postaram się go ładnie zbudować. Oczywiście już go sobie tam z dirta trochę zaprojektowałem. Projekt mniej więcej <laughs> wygląda tak. Dirtowy dom jak na razie, ale będzie on z marblu. Marblu, szkła i do tego potrzebować będziemy surowców, które wydobędziemy sobie, jak już przygotowałem narzędzia. A te surowce wydobędziemy sobie po kolei. Pierw tylko pokażę jeszcze, że krowy tu sobie dorobiłem, owce osobno i świnie, którym tylko nogi widać. A wiedziałem, żeby nie dawać tej świni bez nogi. Się mutanty porobią. No cóż, śmiesznie to wygląda, ale tak, tą całą fabrykę zboża sobie przesunąłem tutaj na razie, gdyż nie jest ona mi potrzebna. Sobie, o. Wyłączę to na razie, niech sobie rośnie. I tak, tu mamy to. Co teraz? Gdzieś będę musiał postawić skrzynię na zebrane surowce. Tak więc tak, ja teraz zabieram się do roboty. Będziecie widzieć w przyspieszeniach, zbieram te surowce. Pierw marble, piasek, jeszcze trochę bazaltu będę potrzebował, tak więc ja nie tracąc czasu zabieram się do kopania. Idąc to pierw do mojej kopalni pozbierać marble. I tak, jeszcze raz przy okazji serdecznie dziękuję za to, że mnie subskrybujecie, komentujecie, lajkujecie. Mam nadzieję, że uda mi się ten dom zbudować jak najbardziej zajebiście. A więc dobra, ja się tu zabieram do kopania. Gdzie mam ten marble? Marble był gdzieś tu. Dobra, mamy marble. Dobra, to ja go kopię i widzimy się później.
No dobra, marblu mam tyle wykopane. I bazaltu też. Teraz trzeba go odnieść do domu. Trochę tego wulkanu skopałem. Idziemy to zanieść do domu. Tędy będzie szybciej. I pozostaje nam jeszcze tylko piasek, by przepalił się na szkło, bo trochę szkła nam będzie potrzebne. O, już tędy pójdziemy. Dobra, widzimy się w domu, gdy ja już to wszystko przełożę. Tędy przejdę. Chyba przejdę. Pewnie, że przejdę. Nie mam wyjścia. Okej, jestem w domu. Ja sobie tu skrzynkę postawię i zostawię te surowce. Może sobie zrobimy teraz skrzynkę, którego drewna mam dużo. Tego mam jeszcze sporo. Skrzyneczka.
Ok, jedna skrzynka starczy na razie. Że tak mi się wydaje. Ładuję skrzynkę i przerzucam temy. I idziemy szukać piasku. Bo takowego to. Łopatki mam. Dobra, idę szukać piasku. Teraz muszę się jeszcze przekimać, bo jest ciemno, a po ciemku szukać piasku nie będę. Tak więc dobra. Widzimy się na pustyni, jeżeli ją znajdę. Patrzcie, owca z opaską na łapie. Kapitan drużyny. Ją trzeba zabić. No nie ma, nie jest śmieszne. Już nam nie powinny przeszkadzać w przyszłości. Swoją drogą już widzę, że jest pustynia w tym kierunku, więc tam zmierzamy. No dobra, jestem na pustyni. Zabieramy się do kopania, nie? No i dobra, myślę, że piasku wystarczy nam. Teraz pozostaje mi wrócić do domu z tym piaskiem. Wrzucić go do pieca, niech się przepala. Tak więc widzimy się w domku. No dobra, szkło nam się już przepala. Powoli, dobrze. I z tego szkła już mam trochę przepalone przed wyjściem, co ja wrzuciłem. Fuck. I z tego zrobimy glass plane'y, bo będę potrzebował glass plane'y. Ile ich wyjdzie? No myślę, że wystarczy jak na razie.
Wsadzimy do skrzyni. I co? Pozostaje mi budować. Oczywiście ja myślę, że ja to nagram w lekkim przyspieszeniu, bo nie ma sensu, byście oglądali wszystko tak, jak tu będę budował. Tylko wam pokażę, jak ten projekt mniej więcej wygląda. Projekt ja sam wymyśliłem. Pracowałem oczywiście trochę, kilka razy to pospadałem. Dirta miałem jak zwykle, no wykopałem stąd, trochę stąd, poszerzałem, więc dirta miałem. No i oczywiście idzie noc. Tak więc dobra, ja się zabieram powoli do roboty. Tylko prześpię tą nockę. Aby mi nie beczeć.
No jestem. Otóż był mały problem. Za mało miejsca mam na dysku, żeby pomieścić całą budowę, więc tą budowę już dokończyłem. A i tak mi system miałem tak zamulony, że musiałem część materiału usunąć. To, co mogliście zobaczyć, to zobaczyliście. Większa część niestety była, no niestety, no ja nic na to nie poradzę. Nie mam miejsca, muszę pokombinować, dokupić dysk nowy. Teraz zaraz wam pokażę, co i jak to wszystko wygląda. Będę potrzebował parę rzeczy, coś takiego jak to. To chciałem, by wam nie umknęło na pewno. Tak, tak. 230. A może jeszcze zrobimy jedno. Są schody i barierki z modyfikacji Powercraft. Daje nam świetne możliwości, tak? Te bloki. Są świetne schodki, zaraz wam pokażę. Teraz zobaczcie, tak wygląda ukończony dom. Modern House, tylko chciałem go do końca pokazać, jak zbuduję do końca to, co potrzeba.
Jak widzicie, schodki możemy kłaść w ten sposób. I tutaj na górną część musimy nacisnąć, żeby je kłaść. Wyglądają one bardzo efektownie. Co też sprawia, że bardzo mi się to podoba. Zobaczcie tylko. O, teraz może tak. W tą stronę. Tam 30 jeszcze, dobra. W tą stronę kawałek. Trzeba zabrać. Teraz was poprowadzę o tym domku, tylko postawię te schodki, bo zależy mi na nich, by one już tu były. Trochę się na tym napracowałem, jest już późno. Chce mi się spać. Gdzie to było? A tu. Raz, dwa, trzy, tak. Raz, dwa. Za daleko. No. Niestety nie zawsze wszystko wychodzi tak, jakbyśmy chcieli. Tu. Aha, i pamiętajcie, kierunek też jest ważny, w którą stronę stawiacie te schodki, bo to jest masakra. Ciach. Oho. To dopiero żeśmy wymierzyli. Dobra, ja sobie to później poprawię. Tylko jeszcze te balustrady. A jak sobie zaplanowałem, postawię. 7 sztuk jeszcze. A na razie niech będzie tu. Albo postawię to. Nie, no nie, nie te kolory desek są czasami denerwujące. Okej. O, w ten sposób. Tylko ja te schody sobie przeniosę później w tą stronę. Ale popatrzcie, jak one ładnie wyglądają. Deszcz mam domu? Skąd?
No dobra, nieważne. Pada to pada. My to jeszcze postawmy. I popatrzcie, jak to wygląda. Teraz, jaki to ma efekt zajebisty. Nie wiem, mam nadzieję, że ten domek, który tu zbudowałem, wam się podoba. Tam już mi zostało niewiele surowców. Oczywiście ja latałem jeszcze, szukałem jeszcze marblu, bo trochę mi marblu zabrakło. Musiałem czekać, aż się też szkło poprzepala, bo też go było za mało. O fuck, creeper. Jego mi tu najbardziej nie potrzeba. Wyłączyłbym ten deszcz. I chyba go wyłączę. Bo tu chciałbym wam pokazać. Dobra, wyłączamy to. Oczywiście ja tu nic nie cheatowałem, a to była masakra. Ile mi tu czasu zeszło na to. W ten sposób to wygląda. No taki modern house ja bym to nazwał. Nie wiem, mi się to podoba. Zwłaszcza, że projekt mój. Mam nadzieję, że wam też się podoba. Domek trzeba było w końcu postawić. Nie wiem, no sami powiedzcie w komentarzach, osądźcie. Się jeszcze przemieszczę, pokażę wam z każdej strony. Że jest trochę za chudy. Nie wiem. Ten creeper już zniknął, zniknął. O, strzałki. Z tej strony wygląda tak. Tutaj oczywiście jest trochę jeszcze do zrobienia. Ale to jeszcze swoją drogą. Ja tu potrzebuję jeszcze kilku bloków, których jeszcze nie mam. Ale to wszystko na pewno zrobię i popatrzcie, no te schody są świetne. Nie wiem, chałupa mi się podoba. Tu by się przydało podnieść poziom, żeby to ładniej było widać. O, na tym poziomie. Dirtu mam w cholerę, więc pewnie to zrobię. Podniosę ten poziom. A i tak tu będę coś chciał wyłożyć. Jakąś dróżkę do tych krów jeszcze. Na pewno tutaj schody zrobię. Do tych, bo muszę to zautomatyzować. I tak to wygląda. Może między odcinkami coś jeszcze poprawię, ale na chwilę obecną nic nie ruszam. Jezu, jak mi się to podoba. No dobra, to będzie na tyle, co chciałem wam pokazać w tym odcinku. Schody trzeba poprawić niestety. Widok mamy... Ach. Widok mamy ładny. Balkonik. O to mi chodziło.
Tutaj już mam parę pomysłów, co tu zrobię. Nie, no jest sporo pomysłów. Dobra, w następnym odcinku zrobimy maszyny. Już tu się przeprowadzimy trochę. Tu na pewno będzie zejście do kopalni gdzieś jakoś. Albo teren podpiwniczony. O czym jeszcze pomyślimy. Mach. Także tak. To będzie na tyle. Ja idę spać, znaczy nie, renderuję, wysyłam, idę spać. Tak więc trzymajcie się. Pozdrawiam was jeszcze raz. No i co? Jeszcze raz dzięki za te 6000 subskrypcji. Tak więc trzymajcie się i cześć.